Jak się ta góra nazywa?
Wendelstein.
Wendelstein.
No.
Jak się ta góra nazywa?
Wendelstein.
Jak się ta góra nazywa?
I takim oto sposobem stwierdzamy, że idziemy na Wendelstein.
38.
1838. Pół godziny marszu za nami. Jest dzisiaj 2 lutego. Jest godzina wpół do 11 gdzieś, ale jest tak ciepło, że normalnie masakra. Wiosna jak się masz. Przed nami idą dwie kobiety, no to jedna odpięła sobie normalnie spodnie od kolan w dół, no i idzie w spodenkach. Jest naprawdę, naprawdę wiosenna pogoda dzisiaj. Nie na czapkę, którą mam na głowie, ale już zostawię na razie. Potem ją pewnie ściągnę. Jak tam forma? Powiedz coś dla naszych widzów.
Łukasz, oni idą we dwójkę, zostawili.
Trzeci w plecaku jeszcze.
<laughs>